Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to kąt obrotu. Na początek trochę teorii, a później przejdziemy do zadań. Dodatni kąt obrotu to jest kąt obrotu przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Jeżeli będziemy się w układzie współrzędnych poruszać zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wtedy będziemy zataczać ujemne kąty. No i to jest nasze ramię początkowe, to jest nasze ramię końcowe kąta i idziemy od A do, to mamy 30 stopni. Tu mamy 150, tak? Tak, mamy 210, czyli idziemy w tą stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara i zataczamy kąty dodatnie. Jeżeli pójdziecie zgodnie ze wskazówkami zegara, będziecie zataczać ujemne. I tu mamy minus 30, minus 150, minus 210. Do tego, jeżeli będziemy się poruszać kąt plus k razy 360 stopni, czyli do naszego kąta dodawać wielokrotność liczby 360 stopni, to sinus takiego kąta to jest to samo, co sinus kąta alfa. Tak samo z kosinusem, z tangensem i z kotangensem i to nam mówi żółta tabelka z tymi oto wzorami. Tutaj mamy też wartości funkcji trygonometrycznych w tabelce dla przypomnienia. Przejdźmy zatem do zadań. Na początek zadanie pierwsze. Mamy zaznaczyć w układzie współrzędnych położenie ramienia końcowego kąta alfa. No to na początek przykład A. Mamy kąt 315 stopni. No to 315 stopni to mamy tak 180, 270 i plus 45 da nam 315. To jest nasze kółko, tak? To jest dokładnie 315 stopni. Jedna ćwiartka ma 90 w układzie współrzędnym, więc macie 90, 180, 275. No i połowa ćwiartki to 45, więc 315 stopni. No to teraz sobie zróbmy sobie przykład B i kąt ujemny. B ma alfa minus 120, więc przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. 90 plus 30 da nam 120, tak jest 45, no to 30 to mniej więcej tak i to jest nasze 120 stopni. No i tak kolejne, jak macie 570 stopni, to po prostu zataczacie cały łuk, tak? Kółeczko ma 360, czyli 570 stopni, to jest jedno całe kółko i jeszcze 210. Czyli macie tak, jedno całe i lecicie jeszcze dalej. 180 plus 30 Gdzieś tak, tu jest 570 stopni, tak? Całe kółeczko i jeszcze 210. Czyli te nasze kąty, które my będziemy rysować w tych układach współrzędnych, to takie nieraz ślimaki będą, tylko rysowane w odpowiednim kierunku. Przejdźmy zatem do zadania drugiego. Mamy punkt P, 1 i minus 1 i pytanie, dla jakiego kąta ramienia końcowego, jaki będzie kąt dla ramienia końcowego, w którym zawarty jest nasz punkt P. No i znowu wsadzimy sobie w układ współrzędnych. O. No to co? 1 i minus 1. 1 jest tu, minus 1 jest tu. Czyli tu idzie nasze ramię końcowe. No i to ile to jest stopni? No stąd startujemy, to mamy 90, 180, 270 i 270 plus 45, czyli 315 stopni. No i teraz to będzie 315 plus wszystkie wielokrotności razy 360, tak? Bo będziemy dodawać C kółko, czyli 360 do tego, to będziemy dodawać kółko i 315 i też będziemy tutaj lądować. Czyli alfa to jest 315 plus k razy 360 stopni. Zawsze musicie dodać te wielokrotności do kąta, bo one też, ich ramię końcowe będzie dokładnie w tym miejscu. Kolejne zadanie to zadanie obliczeniowe. Mamy obliczyć sinus minus 330 stopni. No to co? Sinus minus 330 stopni to to samo ze wzorów naszych redukcyjnych możemy dawać sobie k razy 360, ale tu jest dodawanie, a jak macie kąty ujemne, to wcześniej na pewno już gdzieś spotkaliście się, a jeżeli nie, to się spotkacie z wzorami redukcyjnymi, a jeżeli nie były jeszcze przerabiane wzory redukcyjne, to są własności, które mówią, że sinus minus alfy to to samo co Cosinus alfy. Cosinus minus alfy to to samo co cosinus alfy. I w ten sposób są wszystkie wyznaczane. Ja jeszcze patrzę, czy gdzieś będą teraz w najbliższym czasie. Nie, według programu wzory redukcyjne są dopiero później. No to co? 330 stopni to jest co? Sinus. A jakbyśmy to na ujemnym kącie zrobili sobie, to to jest minus 360 stopni plus 30 stopni. Bez wzoru spróbujemy. Minus 360 stopni plus 30 stopni. Kolejność sobie możecie zmienić. O. I tutaj macie wyżej we wzorach, że K należy do całkowitych, więc może być też ujemny. Zatem to mamy, że to jest sinus 30 stopni plus minus 1 razy 360 stopni. To jest nasze K. Czyli to jest to samo co sinus 30 stopni, a sinus 30 stopni z tabelki funkcji trygonometrycznych odczytujecie, że to jest 1 druga. No to B. Cosinus minus 675 stopni. 675 to 360 mieści się tam jedna, czyli to jest cosinus. No jeżeli moglibyśmy zrobić, że to jest 700. 720, czyli tak, żebyście mieli wielokrotność minus 720, wielokrotność kąta 360 stopni i do tego dodajecie, tak, żeby wychodziło minus 675. No to ile trzeba dodać do 720, żeby dostać 675? No dodajemy 45 stopni. No i teraz to jest cosinus 45 stopni. Dodać k, czyli k jest minus 2 razy 360 stopni. Z naszych wzorów na żółto wiemy, że to jest to samo co cosinus 45 stopni, a cosinus 45 stopni to jest z tabelki wartości funkcji trygonometrycznych pierwiastek z 2 przez 2.
I tak należy liczyć wszystkie te. Może teraz jakiś dodatni jeszcze sobie weźmiemy kąt. C jest dodatni. To sinus 840 stopni. 840 dzielicie przez 360, żeby sprawdzić, ile ich się tam mieści. To są dwie 360. Więc to jest sinus 2 razy 360 stopni. Dodać 120. To się równa sinus 120 stopni dodać 2 razy 360 stopni. To zwijacie, że to jest sinus 120 stopni, no ale dalej za duży i nie ma w naszej tabelce wartości trygonometrycznej, więc znowu rozpisujecie, że to jest sinus 120, 60 stopni dodać, albo ma być wielokrotność 360. Na 90 możemy sobie to rozpisać, że to jest sinus 30 stopni plus 90 stopni, bo z naszego wzoru z K do całkowitych 20, 840, 360, tu będą dwie 360. Musicie to dalej. To jest to samo co sinus 30 stopni, a to już było, że to jest 1 druga, tylko ze znakiem minus. Bo tak, w pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, potem nie, ze znakiem plus. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej kosinus. Czyli normalnie 1 druga, bo jesteśmy wtedy w ćwiartce drugiej, a w ćwiartce drugiej sinus jest dodatni i to bierzecie z tego, tak? Które by tu jeszcze? Jakiegoś tangensa jeszcze, nie? To zróbmy sobie D jest tangens 300, minus 300 stopni.
To jest tangens 360 stopni na minusie plus 60 stopni. Czyli to jest tangens 60 stopni dodać minus 1 razy 360 stopni, czyli to samo co tangens 60 stopni, a tangens 60 stopni z tabelki funkcji trygonometrycznej to jest pierwiastek z 3. Ok, tyle w zadaniu szóstym. To jeszcze zadanie siódme. Siódme A. Sinus alfa równa się 1 druga. I alfa należy od 360 stopni do 450 stopni. Wyznacz kąt alfa. No to co? Musi być z przedziału 360 do 450 stopni. I ma być 1 druga. No alfa 1 druga jest dla 30 stopni plus k razy 360 stopni. Tak do 30 dodamy 360 stopni, to dostaniemy 390 stopni. Tyle jest alfa i mieści się w naszym przedziale. Potem mamy b sinus alfa równa się 1 druga, ale alfa jest z przedziału 1080 do 1170 stopni. W takim wypadku znowu macie czy dla 30 stopni plus k razy 360 stopni. No ile musi być to k, żeby dostać którąś z tych liczb? 360 razy 3 mamy 1080, więc to może być 1080 plus 30 stopni, czyli 1110 stopni. 1110 stopni. Bo kolejne 360 nam się już tutaj nie zmieści. No i w ten sposób trzeba to robić, tak? Dodawać wielokrotności danego kąta k razy ileś, żeby otrzymywać kąty z tego przedziału. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.